Kamikadze, tak mówili kamikadze.
Dzień dobry wszystkim. Czwartek, czternastego października. Czas leci nieubłaganie w kierunku końca roku. Standardowo rano z prawej strony turniej emerytów w mini tenisa. Oby ich dzisiaj deszcz nie zmoczył. I tak zaskakująco jest tutaj w ogóle więcej ludzi niż normalnie o tej porze roku. Jeszcze w ogóle niektóre knajpy są sensacyjnie otwarte. No jak widzimy, zimowe klimaty już. Jeszcze do końca tygodnia pływa prom i potem te łodzie, które stoją na wodzie, będą podniesione dźwigami do góry i będzie już tu zamarzać se spokojnie w ramach globalnego ocieplenia wszystko, no i przechodzi, będziemy przechodzić w stan zimowy. Ja na razie pracuję. Segregacja medyczna już od dawna obowiązuje, od dwudziestego drugiego września. Tak jak mówiłem, nie mogę iść do knajpy na kotleta, mogę na wynos wejść, zamówić i muszę wyjść. Nie mogę iść do kina, teatru i na mecz jakiś, i na siłownię jakbym chciał, też nie mogę. Wyniki tego świra są dużo gorsze jak w zeszłym roku, zresztą tak de facto jak praktycznie w każdym kraju, no może prócz Polski właśnie. O dziwo w Polsce, co prawda, tak śledzę to, to trochę to jest irytujące, bo widzę, jak przyspieszają z tymi testami. Dzisiaj mają taki śmieszny wynik, równo trzy tysiące pozytywnych testów, trzy tysiące co do sztuki. <laughs> Ale jak w zeszłym tygodniu robili po trzydzieści tysięcy testów, tak dzisiaj, oczywiście to jest najgorszy tam wynik, teraz już pieją, że będzie bardzo źle. czterdzieści sześć tysięcy testów dzisiaj na świra, ale trzeba powiedzieć uczciwie, że oni tych testów, <laughs> no to jest ciekawostka, oni tych testów robią dużo mniej jak w zeszłym roku. W zeszłym roku testów było po sześćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy dziennie, a teraz jest, cały czas było trzydzieści, teraz wskoczyli na czterdzieści. Nie wiem, czy będą jechać na osiemdziesiąt i szukać świra na siłę. Przypomnę, że nakręcałem filmiki, gdzie był taki moment, że w Polsce wychodził co trzeci test pozytywnie zrobiony w ogóle. trzydzieści procent skuteczności testy takie były. A teraz się troszeczkę sytuacja zmieniła, ponieważ mamy epidemię grypy. <laughs> I teraz na bardzo dużo głosów dochodzi takich, że jak jest zafastrygowany zawodnik na perłowo, to ma on grypę, jak jest przeziębiony i przyjdzie do szpitala. Podają tylko, że w samym wrześniu mieli trzysta osiemdziesiąt trzy tysiące przypadków grypy w Polsce, czego średnio tylko w pierwszym tygodniu hospitalizowano z powodu grypy sto osiemdziesiąt osiem osób i że to narasta cały czas. A tutaj podają, że z powodu świra mają hospitalizowanych dwa tysiące osób. A z powodu grypy, no jakby liczyć dwieście osób tygodniowo, wyjdzie tysiąc trzysta, tam tysiąc dwieście osób. Mamy połowę października, jakby liczyć cały wrzesień i cały październik. No i teraz jest pytanie, czy ktoś kiedykolwiek pokaże nam statystykę, ilu z tych hospitalizowanych na grypę zostało zafastrygowanych podwójnie na świra. Niemieckie media, tutaj Der Spiegel, bombardują, że szpitale, jak tu o, są w Niemczech coraz bardziej zapełniają się podwójnie zafastrygowanymi. Oczywiście, jakie jest uzasadnienie tego? Uzasadnienie może być jedno. Szpitale zapełniają się zafastrygowanymi dlatego, że jest ich coraz więcej. O, jakby ich nie było na przykład, to się nie zapełniały zafastrygowanymi. No a że sześćdziesiąt pięć procent społeczeństwa niemieckiego jest dziabnięte podwójnie, no to jest coraz więcej fastrygantów, to zapełniają szpitale, no logiczne, prawda? No, jakby wszyscy wąchali klej, to by było, całe szpitale zapełniałyby się wąchaczami kleju. Już jak się jeździ ulicami, to już prawie że sami miejscowi u mnie, wyfastrygowani wszyscy na wiele sposobów. Ogólnie dane tego cyrku są dużo, dużo gorsze niż w zeszłym roku. Dane ogólnoświatowe są dużo gorsze. Dane na przykład w Anglii, tutaj mamy proszę, sto sześćdziesiąt siedem procent więcej pozytywnych testów w tym roku. W zeszłym roku było w, o tej porze roku po czternaście tysięcy, teraz po czterdzieści i dodatkowo sześćdziesiąt procent więcej zgonów niż w zeszłym roku, kiedy było okrągłe zero zaszprycowanych. W Stanach Zjednoczonych dwa razy gorsze wyniki. No jedyne, kto sobie poradził ze świrem, to są Indie. To jest Indie jakimś sposobem poradziły sobie z wersją Delta bez szprycowania obywateli. Cud maryjny. Spadły im wszystkie dane chyba dwudziestokrotnie nawet, no ale co kraj to obyczaj. Ludzie żyją tam w syfie, może się przyhartowali. Jeden mi taki gość, goguś taki, korposzczurek udowadniał w rozmowie, że mu mówię, człowieku, no zobacz na Szwecję. No w Szwecji, zresztą rozmowa była y, trzy miesiące temu, w Szwecji były po jeden, dwa zgony dziennie na świra. Minęły trzy miesiące i w Szwecji dalej są po jeden, dwa zgony dziennie na świra. A on do mnie mówi, co jaką Szwecję? Patrz na Indię. Polskę trzeba porównywać do Indii. Ja mówię, dlaczego do Indii? Nienormalny jesteś, to do Szwecji. Nie, nie, na, do Indii. No ale no to tak to jest z wariatami, no ale no dobra, no to mogę patrzeć i na Indię teraz.
siedemnaście czy tam osiemnaście procent wyszprycowanych, zresztą ichniejszą fastrygą, której w ogóle nie respektuje nasz świat przecież, ichniejszą fastrygą osiemnaście procent dziabniętych. No i co? Spadek i zgonów, i tych po tak zwanych, w cudzysłowie, zakażeń dwudziestokrotny. No. To patrzmy na Indię, no w takim razie. Od jutra w ogóle wchodzi we Włoszech prawo, że niezafastrygowany nie może pracować, w ogóle nie może pracować de facto, jeżeli się nie będzie testował. Testować ma się w jakichś tam cyklach wyznaczonych przez państwo i z pensji będzie mu potrącane za każdy cykl czterdzieści pięć euro. No to są cykle tygodniowe, więc państwo postanowiło dziabno nałożyć y, świrowy de facto podatek na niezafastrygowanych w sile stu osiemdziesięciu euro miesięcznie. Jeżeli się nie będą testować, niezafastrygowani nie mogą pracować. No i w całym y, kraju wybuchły olbrzymie protesty. Włochy wyglądają tak w skrócie. Wszystkie większe miasta, Turyn, Rzym, Genua, Mediolan, Parma i inne. Protesty są cały czas, ale protesty de facto niewiele dają. Pro-, ludzie poprotestują, co prawda nawet, że oni protestują codziennie, no ale protestami się władza niespecjalnie przejmuje. W niektórych miastach, co pokazywałem w poprzednim filmiku, to policja zdjęła przed protestującymi hełmy i no, nie bardzo chce ich już męczyć i pałować. No ale te protesty się władza nic nie uginała, ale i na to jest sposób. O. Dokerzy, czyli pracownicy portów, którzy rozładowywują statki w Trieście, Genui i innych miastach, powiedzieli, że się nie zafastrygują. czterdzieści procent wszystkich pracowników portowych jest w ogóle nie dziabniętych nawet raz. Założyli komitet strajkowy i od jutra zapowiadają blokady portów i że nie będą rozładowywać żadnych statków i nic tam robić, ani ich nawet nie obsługiwać, nie wpuszczać. Grozi to całkowicie odcięciem dostaw, łańcuchów dostaw, całkowitym paraliżem i blokadą kraju. I bardzo dobrze zresztą. Jeżeli władza się wystraszyła i postanowiła wspaniałomyślnie, a te złodzieje dalej tu z tym parkomatem, no aż przyjechałem sprawdzić. <laughs> Władza postanowiła ich wspaniałomyślnie zwolnić z tego płatnego testowania, że będą mieli testy za darmo, nie będą musieli jako jedyna grupa społeczna płacić za nie, byle tylko się no, nie strajkowali i przychodzili do roboty. Komitet strajkowy powiedział: paszą won, faszyści. Nie zgadzamy się, I nie będziemy w ogóle pracować na waszych zasadach, nie? Chcecie, to sobie sami to rozładowywujcie tak naprawdę. Przedstawiciele komitetu strajkowego powiedzieli, że będą jutro, czyli w piątek piętnastego, piękne niespodzianki, że porty w Trieście i w Genui zostaną zablokowane na pewno, a że dołączą do tego kolejne grupy. Nie ustąpią, dopóki całkowicie segregacja medyczna nie zostanie zaprzestana. Dla wszystkich grup zawodowych, nie tylko dla nich, dla wszystkich, w całych Włoszech. I to właśnie jest w sumie de facto najlepsza metoda. Bo same protesty, no to władza, sobie po milicja poćwiczy, pałowanie, gazowanie, no protesty niedoprowadzające do obalenia faszystów i faszyzmu, który wprowadzają, no nic nie dadzą i nic nie dają. No chyba że będzie protest generalny, że po prostu wszyscy, no ale to wszyscy tego nie, nie oleją, no bo jak i w ogóle nawet w Polsce ze czterdzieści procent ludzi by chciało w ogóle wprowadzić segregację medyczną. Na szczęście większość nie chce. We Włoszech z kolei nawet ci zaszprycowani stają ramię w ramię z niezaszprycowanymi, ponieważ się dziabnęli, to jest ich prywatna decyzja, ich, że tak powiem, właśnie ciało, jak to się mówi, ich ciało, ich wybór i ich nie interesuje już więcej nic. Zrobili coś tam dla siebie, jak uważają, dla własnego bezpieczeństwa i reszta ich nie interesuje, nie, nie, nie czują się zagrożeni przez innych ludzi. No po to zresztą no w ogóle cała idea tego szprycowania miała być taka, że się człowiek zaszprycuje i jest bezpieczny. Nie rozumiem, czemu miałby nie pracować obok niezaszprycowanego. Jest to absurd i tyle. No tylko że no większości ludzi na świecie media i ten w ogóle cyrk, zresztą nie tylko teraz, no bo to, to jest proces, który trwał już lata, feminizacja, gogusiowatość zrobiła gównianą taką papkę z mózgu i nie, nie poradzimy na razie na to nic. No. Podobna sytuacja jest z Kyrie Irvingiem, koszykarzem Brooklyn Nets w N B A. Było ich dwóch, on i Andrew Wiggins. Andrew Wiggins pękł, kanadyjski zawodnik, powiedział, że no wprost, że został zmu-, został zmuszony do zaszprycowania się. Normalnie napisał chłop uczciwie: przepraszam, nie miałem takiej siły w sobie, żeby się dalej temu przeciwstawiać. Popieram walkę z tym i mam nadzieję, że będą ludzie silniejsi ode mnie. Tak napisał w komunikacie. Naszprycował się, chociaż no zachwycony nie jest. Ja osobiście w ogóle znam kilkanaście osób, nawet bliskich mi osób z rodziny, które właśnie zostały do zaszprycowania się zasadniczo zmuszone. No. Pracują w jakichś korporacjach, w jakichś firmach w Kanadzie. Oszalałe te korporacje wysyłają maile, że tu musimy bezpieczeństwo. Zresztą no ten świr cały to jest tam numerem jeden. To tam jest najpierw świr, potem praca, potem świr, potem jeszcze świr, potem trochę świra i potem praca. O to tak wygląda teraz w ogóle życie w kanadyjskiej korporacji. Protokoły, mierzenie temperaturek, co dwa dni wykład, jak pokonać to zasuszonego pogrzebacza w rurkach mi puściła takiego tu znajoma, to nie miałem, nie? Więc Kyrie Irving z kolei na razie nie pęka.
Gra w drużynie Brooklyn Nets, cała liga wiesza na nim psy, a on cały czas na spokojnie mówi. Zresztą on mówi w ogóle wprost. Mam silny, młody organizm, nie boję się ani świra, ani tych szpryc waszych de facto. W ogóle mi nawet nie o to chodzi, że się boję, że mi się coś stanie. Po prostu z całą rodziną podjęliśmy, w ogóle w to nie wierzymy, podjęliśmy decyzję taką, u mnie w rodzinie nikt tego szota nie bierze, ja też nie chcę i nie będziemy tego brali. A oni do niego mówią, że no, no masz tak, ale no masz chłopie pecha, bo mieszkasz w Nowym Jorku, a w Nowym Jorku no nie będziesz mógł grać w koszykówkę w czterdziestu aż jeden meczach z osiemdziesięciu dwóch, czyli w połowie spotkań sezonu, ponieważ no jest segregacja medyczna i nikt nie może brać udziału w imprezach masowych, kto jest niezafastrygowany. On mówi trudno, no to nie będę grał, no. A teraz chłop mówi dodatkowo dalej to samo, co komitet strajkowy we Włoszech. Ja to robię dla innych ludzi. Ja to robię, bo jestem znany, o mnie usłyszą. Cały świat. Może nie cały, nie jest aż tak znany, no ale jest to bardzo dobry zawodnik, mistrz N B A zresztą, kontrowersyjny wcześniej już, a teraz akurat to ja w tym kontrowersji nie widzę, po prostu to jest normalne, ale nieważne. Ja to robię dla innych ludzi, dla innych zawodów, żeby pokazać, co się w ogóle wyrabia, jak państwo daleko zaszło i jak w imię tej paranoi, jak w imię tego zamordyzmu zaczyna się przymuszać ludzi. Zrobiono właśnie ludziom jakiś mętlik w głowach i w to uwierzyli. Co zrobiła drużyna? Odsunęli go od drużyny na ten moment, dopóki się nie zafastryguje. Powiedzieli, że skoro nie może grać w czterdziestu jeden meczach u siebie, to oni takiego zawodnika nie chcą i nie będzie mógł grać też w czterdziestu jeden meczach na wyjeździe. On mówi trudno. No ma facet o tyle zarazem pecha i nie pecha, bo w N B A są inni zawodnicy, którzy się nie zaszprycowali, tylko że w Stanach są dwa miasta, San Francisco i Nowy Jork, gdzie obowiązuje segregacja medyczna. W innych miastach jej nie ma i tam niezaszprycowani zawodnicy mogą grać, ewentualnie jak przyjadą ze swoją drużyną na mecz do San Francisco bądź Nowego Jorku, tam nie będą mogli grać, no ale to jak się taki Bradley Beal, znany koszykarz Waszyngtonu, on też powiedział, że się nie zaszprycuje, że to jest jego prywatna sprawa, w ogóle go to nie pytać i nie zawracać mu gitary. Tylko że no on tylko nie będzie mógł zagrać no tam w jednym meczu w San Francisco i w dwóch meczach w Nowym Jorku, czyli w trzech meczach z osiemdziesięciu dwóch, czyli no de facto no żadna strata. No. U mnie tu w Kanadzie cyrk, ale też jest fajna akcja. Często nagrywałem filmiki, jak jeździłem tam po zakupy i jeździłem po takim miasteczku, co jest sto kilometrów stąd, co się nazywa Owen Sound. Jak w nim będę po raz kolejny, to się przypomnę. sto kilometrów stąd jest właśnie to miasteczko Owen Sound, jest tam szpital, w którym zresztą miałem kiedyś nawet operację za hajs jako turysta. To była mnie pięć tysięcy dolarów, ale to dawne czasy. To jest najbliższe ode mnie stąd, z tej wichury, takie większe miasteczko na trzydzieści tysięcy ludzi, nazywa się Owen Sound i tam jest szpital i tam jest w tej chwili głośna sprawa. Lekarka pani doktor Killian zrezygnowała z pracy w tym szpitalu i też jako lekarz rodzinny w przychodni i zrezygnowała z podawania ludziom zastrzyków. Powiedziała, że w ogóle w szpitalu osiemdziesiąt procent jej ostatnich pacjentów, których tam jej przywożono, było podwójnie zafastrygowanych i miało bardzo dziwne objawy, od jakichś problemów z sercem po właśnie ciężkie te przypadki zapalenia płuc, które też oczywiście w Kanadzie, nie przez przypadek, wróciła grypa w wielkim stylu, nie tam, żeby tylko w Polsce. Grypa wróciła teraz wszędzie, no bo jest dużo zafastrygowanych, to trzeba ich jakoś klasyfikować. Tak jak mówię, chciałbym zobaczyć te statystyki tych hospitalizowanych na grypę, ilu z nich procentowo było podwójnie zafastrygowanych. Już nawet nie mówię tego złośliwie, ale kiedyś na, w Polsce weszły też fastrygi na grypę, się ludzie fastrygowali na grypę, zaraz chorowali, pamiętam, na przeziębienie lub innego rodzaju infekcje, może nawet koronawirusa jakiegoś złapali. <laughs> Ciekawostka. Więc ta pani doktor Killian zrezygnowała podczas takiej konferencji wirtualnej z innymi lekarzami z innych szpitali, gdzie oni tam się siedli i się mieli lizać po wszystkim, czym się da i pochwalać, jak to wspaniale tutaj pracują, jakie wspaniałe mają pomysły segregacyjne. Ta pani doktor im zarzuciła w ogóle nieetyczne zachowania, niemoralne, że to wszystko poszło za daleko już, że przekroczono wszystkie możliwe etyczne granice. Tam już są też takie przypadki tutaj, że gościa nie przyjęli do specjalisty, do kardiologa, bo był tylko raz zafastrygowany, a nie dwa, bo się lekarz, kurna, zafastrygowany boi, raz zafastrygowanego powiedział, go nie przyjmie. To są takie historie teraz. Zaczęła zadawać przewodniczącemu na tej konferencji pytania, dlaczego się tak nachalnie podaje ten preparat, który jest de facto w trakcie badań jeszcze klinicznych, normalnie badania nad fastrygą trwają dziesięć lat, a nie parę miesięcy. Doktor przewodniczący szanowny jej odpowiedział, że de facto jesteśmy na wojnie, a jak jest wojna albo epidemia, no to są troszkę inne zasady i wszystkie chwyty są, że tak powiem, dozwolone. Nie ma co czekać, trzeba działać. No i to jest taka miejscowa dla mnie lokalna bohaterka. Pieprznęła to robo- tą robotę. Ja myślę, że w takim społeczeństwie jak Kanada będzie takich ludzi coraz więcej. Ta pani tu napisała, że ona się przeprowadziła do Owen Sound z Calgary, że wspaniałe tu community, wspaniałe ciche miasteczko, że czuje się tu znakomicie i w ogóle wszystko super, że jest zaszokowana tym, co się dzieje i u niej w szpitalu, i w przychodni, i w ogóle nastawieniem. No i nie chce w tym brać dalej udziału i tyle. Radźcie sami. Więc to takie świrowe historie. Tam jeszcze jeden kolega pod filmem ostatnim zadał pytanie, Czemu to się tak stało, że Kanadole są tak wpakowani i pokredytowani? No tak się stało, że cały zachodni świat jest niestety, żyje na kredyt. Kanada jest krajem takim, że ja osobiście na przykład teraz jadę w przyszłym tygodniu sobie do Toronto, to bez karty kredytowej nie da się pokoju zarezerwować, nie da się samochodu wypożyczyć. Oni w ogóle, to jest kolejna w ogóle jakaś aberracja umysłowa, nie da się wynająć domku letniskowego, musi być karta kredytowa, w ogóle karta kredytowa, żeby zbudować sobie też historię kredytową, trzeba mieć kartę kredytową, żeby dostać w ogóle kredyt hipoteczny na dom czy na coś. Wszystko trzeba używać kartę kredytową i oni w ogóle uważają, idioci, że to jest w ogóle zabezpieczenie jakieś ta karta kredytowa. Na przykład jak jeszcze za hotel możesz zapłacić nawet cashem, to nie ma problemu, ale kart, zabezpieczenie, tak zwaną kaucję, to muszą z karty kredytowej musisz podać numer, żeby oni mogli zdjąć. Oni ci tam ściągają, na przykład jak wynajmujesz dom letniskowy pięćset dolarów kaucji, jak nic nie zniszczysz, to ci zwracają. A jak zniszczysz, to zatrzymują pięćset, no jak zniszczenia są większe, to chcą więcej potrącać. Tylko że w ogóle ja osobiście tutaj mieliśmy dom, który wynajmowaliśmy przez lata. Osobiście go zresztą sprzątałem po turystach, tą książkę napisać po tym, co tam znajdowałem i widziałem i tak dalej. No ale na tego domu już nie ma. Taka jest sytuacja, że oni zostawiali te pięćset dolarów, ale jak potem próbujesz pobrać w ogóle coś więcej ewentualnie, zniszczenia są większe niż za pięćset dolarów, to kartę blokują, zgłaszają do banku, że zgubili, nic nie pobierzesz. Potem wyrabiają nową i to wszystko. Ot cała tajemnica aberracji umysłowej w tym przypadku. Nie jest to żadne zabezpieczenie, no ale takim się zakodowało i to w ogóle no to jest tak jak z tymi fastrygami, że, że niezafastrygowany jest zagrożeniem dla zafastrygowanego, to tak samo z tymi kartami. Musi być karta, bo on chce mieć zabezpieczenie. Chociaż doskonale wie, że to jest gówno niezabezpieczenie, bo kartę można w każdej chwili zablokować i bank ci wyśle za kilka dni nową i to wszystko. Czy oni są po, no, pokredytowani są jak cholera, no przeciętnie małżeństwo kanadyjskie może zarobić miesięcznie, nie wiem, no pracujących dwa, przypuśćmy, no nie mówię tam o żadnych ekscesach, parka pracująca w sklepie, na kasie albo, nie wiem, wykonująca jakąś podstawową robotę może zarobić w Kanadzie taka para pięć tysięcy dolarów miesięcznie. Czyli w skali roku mogą zarobić sześćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie. sześćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie to tutaj jest na, to jest dziesięć procent domu. Żeby kupić dom, trzeba wziąć kredyt. Wszyscy też Kanadole w ogóle działają tym systemem leasingowym, jeśli chodzi o samochody. Większość ludzi, których znam, bierze samochód w leasing na trzy czy cztery lata. Po czterech latach na przykład ten samochód należy spłacić, oni go nie spłacają, oddają do firmy leasingowej i biorą kolejny i spłacają kolejny i w kółko mają, że tak powiem, też ratę do spłacania. No jedyny mają samochód de facto nigdy nie jest ich i nigdy nie będzie ich.
Ten samochód, którym ja jeżdżę, oczywiście jest mój. Nie lubię rat i nie lubię tego typu, lubię być wolnym człowiekiem, wolę nie mieć nowego samochodu, jak mnie nie stać, ale ten mi wystarcza i jest mój przede wszystkim. Więc wymieniają samochód co cztery lata, jeżdżą co prawda zawsze nowym samochodem, ale no to kosztuje też z tysiączek miesięcznie, czasami osiemset miesięcznie i tak dalej. Więc rata taka za dom średnio wynosi ze około dwóch tysięcy miesięcznie, czyli małżeństwo zarabiające piątkę ma trójkę do spłacania i za dwójkę musi przeżyć. Jeszcze ma rachunki oczywiście, internet, telefony, głupoty i tak dalej, więc się kredytują, no. Ludzie z kolei, którzy zarabiają dobrze, no to kupują <laughs> większe domy, lepsze samochody i to tak działa. Ogólnie całe to społeczeństwo jest zakredytowane potwornie. W ogóle nieposiadanie karty kredytowej to już jesteś taki jakby troszeczkę tak jak ja, ja nie posiadam karty kredytowej w ogóle. Muszę korzystać, jak chcę coś zarezerwować, hotel, samochód, ten muszę sobie korzystać z pomocy innych, zresztą chętnie pomagają. Ponieważ de facto używając tych kart kredytowych zbierają poniekąd punkty w tak zwanym systemie bankowym, co powoduje, że mają albo dobry kredyt, a tym kredycie im zależy, wtedy mają niższe raty na przykład, albo w ogóle mogą dostać kolejny kredyt. A to ja na przykład mówię do kogoś, że potrzebuję pokój w hotelu zarezerwować, daję mu cash i on mi rezerwuje. To wszystko. Zasad, czy potrzebuję samochód wypożyczyć, czy cokolwiek, co tam mam kartą kredytową. Ogólnie mieszkam tyle lat, radzę sobie bez problemu, bez tej karty. Aczkolwiek, no czasami dzwonią do mnie, żebym kartą za coś zapłacił. Jak mówię, że nie mam, to myślą, że kłamię. Bo no, karty kredytowe mają praktycznie wszyscy. I mają je też oczywiście solidnie pozadłużane. No i to powoduje, że takie społeczeństwo trzyma się za mordę. Nie dość, że muszą pracować, jak tracą pracę, nie są w stanie spłacać kredytu na dom, nie są w stanie spłacać kredytu na samochód i nie są w stanie spłacać karty kredytowej. Kiedyś byłem na lotnisku, to gość za coś płacił, to rozwinął taki portfel z takimi przegródkami, jak tak go do dołu rozwinął, to się rozwinęło ze dwadzieścia rubryk i miał z dwadzieścia kart kredytowych. Jeszcze nie wiem czemu dużo ludzi, bo też tak na stacji mam to, że trzyma te stare karty, próbują płacić starą, są ślepi, nie widzą daty, a to nie działa, to następna, to następna. Trwa to wszystko od cholery. Amerykanie również to samo. Amerykanie w ogóle mają nietypowe karty kredytowe, których już nie ma praktycznie. Tutaj to Kanadol nie ma karty kredytowej takiej, Amerykanie mają karty kredytowe na podpis. Jak się trzeba podpisać, to wiadomo, że Amerykanin. Kanadole nie mają takich kart kredytowych, normalnie tam mają dotykowe i tak dalej. Amerykanie nie ufają. Karta kredytowa amerykańska jest, z tego co tu zaobserwowałem, bez chipa. Się tak ją przeciąga i zawsze Amerykanin się podpisuje. No ale nieważne. Ważne jest to, że no, są to ludzie całkowicie zniewoleni przez to, zbierają te punkty, są wpakowani w system. Jak wejdziesz w ten system kredytowy raz, to już na to zapierdzielasz całe życie, a potem jesteś w pułapce. Ponieważ w chwili, kiedy ci mówią, że tracisz pracę, dowiadujesz się w tym momencie, że za moment możesz skończyć na ulicy. System ten zachodni jest dość mocno kapitalistyczny, a na własne życzenie przez wielu ludzi stał się jeszcze systemem niewolniczym, bo się sami w to wpakowali ze względu na konsumpcjonizm, na którym im na maksa zależy. Ludzie kochają tu gadżety, głupoty, wszystkie nowości muszą mieć, gierki, komputery i tak dalej. Dzieci mają po pięćdziesiąt konsol, wszystkiego naraz i to wszystko kosztuje, za to wszystko trzeba płacić. Konsumpcyjne społeczeństwa zniewolone tym plastikiem nie mogą sobie pozwolić na specjalny bunt, na stratę pracy, na fikanie pracodawcy i tak dalej. Władza tutaj zrzuciła tą segregację medyczną na pracodawców. Jeżeli pracodawca sobie zażyczy, że masz się fastrygować, masz się fastrygować. Władzy nic do tego, jeśli sobie nie zażyczy, to sobie nie zażyczy. Ja mam ten plus na razie, że w moim przypadku nikt sobie nie zażyczy i tyle. Bye.